Orzeł Łódź, Wilki Krosno, pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. I wrócił ten orzeł z początku sezonu. Wróciły orlęta, nie tracąc rezonu. I cieszą oczęta kibica biednego, tego co na stadionie i przed T V zdalnego.
I dlatego Patryk powinien mieć darmową wejściówkę na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi w Łodzi. Ładny stadion, kapitalny tor. Bardzo <laughs> się cieszę, Patryku, że się cieszysz. Yy, wrócił, wrócił i można powiedzieć, że zadziobał tego wilczura, czy te wilki, tę watachę podziurawił, bo jak mieli fatalne te mecze, te serie od piątego do swojego dziewiątego, od meczu, kiedy tam wszystko było na, do góry nogami, mecze się bez kolejności czy poza nią rozgrywały, to te przecież porażki były, no tam był jeden remis, ale czterdzieści dwa czterdzieści osiem, dwa razy po czterdzieści cztery czterdzieści sześć.
Tak jest.
Ostatnio wpadka z Rybnikiem, ale z Bydgoszczą u siebie przecież mecz przekonywujący i teraz takie same klapsy.
Właśnie, w końcu, tak jak mówię, to się naprawdę oglądało, tak jak na początku sezonu. Tak naprawdę nie wiadomo, czego im brakowało przez ten środek, co tam się działo, dlaczego te, te główne strzelby nie działały tak, jak powinny, bo był ten Kurz, był ten Becker tak naprawdę, ale właśnie brakowało tego Łoktajewa czy, czy Kościucha z dwo, dwucyfro, dwoma dwucyfrowymi wynikami.
Hmm.
I tutaj mamy właśnie czterech zawodników jadących na genialnym poziomie i jest zwycięstwo z byłym już liderem, ale jednak z, z drużyną, która no, siedem kolejek nie przegrała, wszystkie wygrała mecze tak naprawdę i teraz dalej liczy się, jest jednym z głównych faworytów do, do awansu do play-off. Pewnie Orzeł już tego zaszczytu nie, może nie osiągnie, ale jednak no, żegnałem się pięknie z tym sezonem powoli.
Właśnie, szkoda, nie? Bo Bydzia może wejść do tych playoffów, a proszę, ale nie jadą miarodajnych meczy, natomiast tutaj Orzeł jedzie jak najbardziej. Zresztą cały sezon tak jest trochę pokpiony czasami, bo ten się spóźnił na taksówkę, ten na co innego.
Tak jest.
Ostatnio właśnie Norbert Kościół zaliczył dość potworny, dziwnie wyglądający wypadek, kiedy to rozleciały mu się szprychy w przednim kole i poszedł, zniknął tak, że ja nawet nie widziałem, widziałem tylko ten motocykl, który, który się unosił.
Mm.
Um, tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o Krosno, to które, które rzeczywiście te ząbki ma stępione mocno, to Wilczysko na tych wyjazdach ostatnio. Tutaj zanosiło się, że od początku tak naprawdę nie będzie co zbierać, bo od razu w pierwszej serii poszły trzy, dwa mocne ciosy po pięć jeden, ale potem jeszcze cztery dwa dołożo, dołożono. Ym, niby jakieś tam straty były, coś tam ym, starali się odrobić, ale, ale nie dało rady i potem chyba To był chyba mm, przez pierwsze osiem dziewięć biegów tylko dwukrotnie wyścig indywidualnie wygrali zawodnicy Wilków Krosno. I to był Tobiasz Musielak, który zaliczył mecz życia. No i też trzeba tu wspomnieć, że tak jak i wcześniej dziadka stracił, tak i teraz traci ojca i jedzie kapitalny mecz, nasze ukłony, tylko tyle możemy powiedzieć. Genialnie radził sobie taki Tobiasz, przeszedł metamorfozę po tych ostatnich indywidualnych, średnich występach, można powiedzieć. Tutaj to był ten sztos, który no, prezentuje już od zeszłego sezonu tak naprawdę.
No tak, po drugiej serii ja tak przyjrzałem się tym wynikom Wilków, to tylko właśnie te dwie trójki Tobiasza, jedna dwójka Wojdyły i reszta to jedynki i zera. I tak naprawdę dużo lepiej nie było później. Jeszcze jakiś zryw miał Libiediew, który wygrał jedyny, jako jedyny poza Musielakiem bieg indywidualnie.
Mm.
No i wiadomo, potem te, te czternasty, piętnasty bieg tam pokazali tą, tą siłę, która no już troszeczkę na tą, na tego zrelaksowanego, można powiedzieć, orła, który zapewnił sobie i wygraną, i bonusa po trzynastym biegu, prowadząc czterdzieści dziewięć dwadzieścia dziewięć. Niesamowita, niesamowicie wydaje się ta, ta, ta różnica między zespołami, które, które właśnie są zupełnie na obu różnych biegunach tabeli, chociaż jednak Orzeł na szóstym miejscu, nie tam gdzieś w dolnych rejonach aż tak bardzo, ale jednak pokazuje to to, że jednak tkwi wielki potencjał w tym, w tej, w tym zespole z Łodzi, w tym charyzmatycznym trenerze pewnie też, który potrafi i, i, i fajnie wprowadzić luz i jeszcze zdopingować tych swoich chłopaków, więc naprawdę oprócz tego, że, że Marcin Nowak, który w ostatnich tygodniach no, dużo lepszą formę pokazywał, to on, no można powiedzieć, że taki był trochę dzisiaj, yy, jechał na luzie yy, i był yy, dosłownie zluzowany przez swoich kolegów, którzy od, odwalali tą największą robotę, a on yy, chociaż troszeczkę przeszedł od, obok tego meczu, bo cztery plus dwa to, to nie jest jego standard yy, finalisty Mistrzostw Polski indywidualnych, yy, ale te, te punkty też były ważne i, i jednak przyczyniły się do tej aż dwunastopunktowej wygranej yy, Orła.
Mm. Mm. Tak. A, a propos tych strat odrobionych, jeśli chodzi o drugą serię, to to, co miałem na myśli, to to, że Łódź odrobiła straty dziesięć, dziesięć punktów, bo przegrali czterdzieści do pięćdziesięciu w Krośnie.
Mhm. Wiem.
Natomiast tam poszły dwa dzwony po pięć jeden i no tutaj ten orzeł tak naprawdę to był ten cieniem, którego ten Varius Manx krośnieński widział.
I to się dalej jeszcze bardziej <laughs> rozjechało. Krośnieńscy liderzy opadli z sił przede wszystkim już tej czwartej serii. W trzeciej brakowało liderów, przepraszam, brakowało drugiej linii, bo tam i Musielak, i Lebiediew wygrał i to jeszcze jakoś tam wyglądało, ale potem już nawet liderzy, nie, żaden z nich nie wygrał. To wtedy Musielak w jedenastym biegu z jedynym przegrał zawodnikiem z Łodzi i był to Luke Becker, który jest najlepszym, jednym z najlepszych zakupów, ale jednym z najgorętszych nazwisk, jakie na tej giełdzie transferowej będzie, bo każdy zespół ma jakiegoś tam U dwadzieścia cztery, jest Jakobsen w Gnieźnie, no Liager jest, który jeżeli się przepis y, przedłuży, to też będzie jechał jako U dwadzieścia cztery, jeżeli go wprowadzą. A tutaj Luke Becker, no potwierdza się to, co ten Hancock y, z Kubany mówił od dawna. Becker sobie tak fantastycznie poczyna, ale przede wszystkim też muszę powiedzieć, że cieszy mnie bardzo równa forma Saszy Łoktajewa, który miał naprawdę środek sezonu tragiczny, tragiczny. Dzwony jak nie dzwony, to fatalne zdobycze punktowe, a tutaj i on, i Kurz. Szkoda, szkoda, że dopiero teraz się nie zaczyna ten sezon.
No szkoda, że t- taka właśnie ta, ta równia pochyła była na środku sezonu, bo naprawdę ten początek był genialny.
Mm.
Nawet właśnie wygrana w, w Gdańsku, więc naprawdę tutaj Łódź miała i przede wszystkim kibice z czego się cieszyć na początku. Potem właśnie tak jak mówiliśmy, troszeczkę było gorzej, teraz no jakby to też pewnie ambicji, wiadomo, że, że, że kibic chce wygrywać trofea, ale tutaj wiadomo, że, że, że włodarze klubu liczyli na to, że się spokojnie utrzymają, więc taki wynik na koniec sezonu, gdzie już jest dawno pewna już pozycja utrzymana w, w pierwszej lidze, taki piękny wynik to jest tylko ukoronowanie sezonu i pokazanie tego właśnie, że, że trzeba się będzie z nimi liczyć mocno w przyszłym sezonie, jeśli ten skład utrzymają, bo przecież pan Dul dzisiaj też śmigał świetnie poza tym biegiem juniorskim, też, też miał bieg chyba dwunasty, gdzie naprawdę bardzo długo na tym drugim miejscu jechał, potem ostatecznie stracił tą pozycję, ale jednak naprawdę e, dawał z siebie to serducho.
Mm. Mm. Tak. Tam miał defekt na drugiej pozycji, nie? To byłoby spokojnie dowiezione.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
pięć jeden by było.
Więc, yy, więc naprawdę tutaj wszystko fajnie wyglądało. No, tak naprawdę można nawet tego Jakuba Srokę, bo przecież pięć jeden przywieźli ten, ten bieg juniorski, generalnie sześć plus jeden juniorzy i tak naprawdę tylko ten Nowak, który w czterech startach cztery plus dwa, jeżeli taki jest najgorszy zawodnik, to, to, to raczej chyba nie patrząc na, na punkty innych zawodników można uznać, że chyba ta drużyna wygrała i to dość przekonująco i tak właśnie było dzisiaj z Orłem Łódź.
Mhm. No.
Tak jest, żeby nie było, to jednak Nowak coś w tym meczu pojechał przecież, bo i w biegu jedenastym cztery dwa pojechał z Beckerem na Musielaka i Andrzeja Lebiediewa, w biegu trzecim na pięć jeden z Łoktajewem przecież zrobili to. Więc no tutaj nie było tego błysku, ale to był naprawdę solidny monolit, a Wilki Krosno mam z nimi wielki problem, bo tak jak jawili się na niesamowitego lidera, kogoś, kto nie tylko, Beniaminka, który nie tylko utrzyma się, ale awansuje być może do tej Ekstraligi. Tak teraz chyba nawet ostatni wywiad z Grzegorzem Leśniakiem chyba jest znamienny, kiedy on mówi o składzie na przyszły sezon na eWinner, pierwszą ligę, więc oni chyba wiedzą, że będzie ciężko, że tak mi się wydaje w moich rozliczeniach, bo zostaje im mecz w Bydgoszczy, który wydaje mi się, że przegrają za trzy. Mogę się mylić, bardzo proszę, ale nie wygląda to tak super, jak się za-, jeszcze potem z Rybnikiem przecież jadą u siebie. Tam też no, nie wiadomo, może ten Rybnik się obudzi, bo dziwne się rzeczy w tej eWinner dzieją, ale będzie trzecie miejsce i tak mi się wydaje, że chyba z Rybnikiem w playoffach pojadą na pewno, ale nie widzę ich w tej Ekstralidze, niestety.
No też właśnie nie wiem, czy to ten sam wywiad, o tym samym mówimy, ale mm, też jakby włodarze klubu podkreślają to, że jednak nikt się nie spodziewał tak świetnej dyspozycji i tego, że tak odpalą te transfery, chociaż no wydawało się, że jednak były dość szokujące jak na tą ligę, to jednak to się tym wygranych z rzędu, bardzo długie przewodzenie w lidze i to, że praktycznie mają zapewnione już te starty w, w pierwszej czwórce w playoffach, to jednak to jest dużo dla Beniaminka i że jednak musiał się trafić jakiś w końcu moment, kiedy ta zniżka nastąpi i jakieś wahanie takie w dół.
Mhm.
Dobrze, że to przed playoffami, a nie w trakcie, chociaż nie wiadomo właśnie kiedy i jak długo ta zapaść będzie trwała, bo, bo tak naprawdę no, już były widać te znamiona tego, że coś się dzieje w tym dwumeczu z Gdańskiem. Mówi się, że to nie są na pewno żadne kwestie finansowe, bo podobno mają do jedenastej kolejki zapłacone wszystko. Oby to było zgodne z prawdą i żeby wyszło, wyszli z tego dołka szybciej, bo oprócz tego właśnie Musielaka, który jest genialny i tak naprawdę tylko potwierdza każdym meczem, a jeszcze w takim, z taką presją, z taką, z taką przeszłością, w sensie dość nieodległą, czy, czy tą śmiercią ojca, taki wynik wykręcić, nie naciskano zupełnie na, na niego, żeby pojechał, a jednak się zdecydował i oczywiście te punkty jego były ważne, chociaż ostatecznie jakby no, nic nie dały, bo, bo, bo żadnego punktu dużego nie wywieziono z tego terenu.
Mm.
No zawiódł co? Na pewno Szczepaniak, który dokładnie.
Najsłabszy mecz w sezonie.
Na pewno Milik mógł dać z siebie więcej.
i szybciej. Na pewno Lebiediew oprócz tego jednego wygranego biegu, wygranego biegu też jednak bardzo słabo. No juniorzy, to było wiadomo, że tutaj nie ma się co, co, co spodziewać, nie istnieje praktycznie.
Mm. Nie istnieją.
Mm, Wojdyło w sumie można zrobić, można powiedzieć swoje, trzy, trzy plus jeden w trzech startach, więc jest tak naprawdę ci trzej zawodnicy, a szczególnie ten Szczepaniak, który jeszcze cztery lata temu był chyba najlepszym zawodnikiem pierwszej ligi, z tego co kojarzę, no to on tutaj no, dał ciała, można powiedzieć, po całości.
Mhm. Tak jest. No jeśli chodzi o Patryka Wojdyłę, to być może tutaj ma tutaj jakieś znaczenie ta jego kolizja z Cużytkiem z pierwszej serii, gdzie tam się dość mocno poturbował. Ostatecznie bieg odjechał w czwórkę, ale, ale no, tu mogło coś zaważyć. Jeśli chodzi o tę Łódź i jej szanse, to nie ma tutaj już na nic tak naprawdę. Matematycznie zawsze są, tak jak Patryk mówi, tak, matematycznie jeszcze wchodzą do Ekstraligi, ale wydaje mi się, że jednak będą mieli bardzo fajną końcówkę i yy, mam nadzieję, że coś im się uda na zeszły rok, przyszły rok zmontować jeszcze solidniejszego, bo mają mecz w Tarnowie i u siebie z Gnieznem i do, teraz mają trzynaście punktów, zdobędą sześć moim zdaniem i tylko o punkt nie wejdą do playoffów.
Hmm. No. I to będzie e, oczywiście
Będą mieli dziewiętnaście, a Bydgoszcz Gdańsk dwadzieścia.
tak, to będzie oczywiście no takim mm, za, zawsze s, s, pewnie taką złością ten kibic spojrzy, że jednak tutaj i w jednym meczu gdzieś jeden punkt, tutaj dwa i można mogło być inaczej, ale jednak ostatecznie chyba z rozrachunku całego sezonu i założeń przedsezonowych to jednak świetny wynik jednak Łodzi.
Mm. Tak jest. No i to tyle, kochani, jeśli chodzi o ten radosny odcinek, ale nie radosny do końca. Zapraszamy oczywiście na pozostałe, jeśli chodzi o dwunastą kolejkę, także na zaległy Polonii Bydgoszcz, która sobie pojechała z Gnieznem. No i to do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się. Hej.